Byli parą 7 lat, choć nie byli narzeczeństwem. On nie chciał jej prosić o rękę, bo czasami tylko było szczęście, a zawsze miało być tak pięknie. Gdy spotkał tą drugą, zrozumiał, że to nie było błędem. Czuł się przy niej tak bezzębnie, bo go omotała tak ta mała. Wyprowadził się od wszystkich z dala i po roku się jej oświadczył. Ona wszystko dla niego znaczy, a on bez niej nic nie znaczy. Myślał, że na jej sercu się na zawsze odznaczył. Jeździli na wakacje 2 razy w roku. Poznał z nią na piękne życie sposób. Nie chciał już innego losu, nie chciał poznawać innych osób. Pracował wciąż tylko dla niej, po to, żeby mieć życie fajne. Tylko to się dla niego liczyło. Czuł, że to jest ta prawdziwa miłość. Nieważne jutro, ważne, że z nią. Ona mówiła, że też czuje to. Zgadnij, co się kurwa okazało. Był zdradzany na lewo i prawo. Chował to w zakamarkach duszy. Nawet nie musiał się do tego zmusić. Myślał, że to czemuś służy i że po ślubie wszystko znowu ruszy i że ta miłość do niego wróci. Chował to w zakamarkach duszy, nawet nie musiał się do tego zmusić. Myślał, że to czemuś służy i że po ślubie wszystko znowu ruszy i że ta miłość do niego wróci. Wziął leasing na firmę rozwój, chciał z nią zrobić świata podbój, ale nagle weź to rozkmin, kiedy chuj strzelił pompki. Na wakacje nie miał siana, więc poczuła się niekochana, bo zawsze były te ciepłe kraje, zawsze je stawiał. Frajer, 2 miesiące po rozwoju firmy był dla niej człowiekiem innym. Rozstanie nie wiem z powodów innych, ale stwierdziła, że już nie kocha. To proste, ale on do tej pory dalej szlocha. Bo ją tak bardzo kocha.